Siema, jestem Ola. W dzisiejszym odcinku będę nagrywać opening megaboxów. Jest ze mną X5 YT.
Siemaneczko.
Także pierwszy megabox otwiera X5 YT.
I lecimy. Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na Oli kanale i też możecie na mój. Więc otwieramy. Jeden, chyba nic.
No nic, musi być dwa. Teraz otwierajmy Big Boxa, dużą skrzynkę. No, razem.
Jeden.
Dobra, teraz otwieramy sobie Brawl Boxa.
Brawl Boxika. A i nic. Big Boxika.
Też nic. Dobra, teraz ja Megaboxa otwieram.
Tak.
A nic.
A i nic.
Dobra, spróbujmy ulepszyć Shelly. Mam tylko postać Shelly.
To jest początkowe konto.
To jest początkowe konto, jest 41 leży.
A jest
No, 41.
Otwieramy Megaboxa, widzowie? Jeden, a i
Dobra, teraz spróbujmy otworzyć
Brawl Boxika.
Boxa. Teraz ja otwieram. Dobra, teraz X5.
Widzowie, patrz. Czekaj, bo ja chcę coś powiedzieć. Czekaj. Widzowie, nas stać na karnet, więc kupujemy karnecik. I ja. I dobra, karnet jest, ale otwieramy teraz megaboxy. Może na następny odcinek otworzymy karnet. Jest coś!
Jest coś!
Jest coś!
Widzowie, dajcie lajka!
Lajka!
Start!
I legenda. Aj, El Primo, ale też dobra postać.
Dobra, teraz X5 otwiera Megaboxa.
Musi być trójeczka.
O, jest!
Jest coś. Dobra, lecimy.
Go!
Kruk!
Kruk!
Co? Kruka trafię.
Widzowie! Daliście łapkę!
Pierwsza legenda. Daliście łapeczkę i subskrypcję.
Dobra, teraz ja otwieram Megaboxa, musi być chyba 4.
4.
Nie ma nic. Niestety. Teraz Big Box. A dobra. Dobra, jeszcze Megaboxa otwieramy.
Dobra, megabox. Trójeczka to nic.
Dobra, teraz ja otwieram Big Boxa, potem X5. I tu jest nic. Dalej. Teraz X5.
Big box. X, X, piątka. X, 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 piątka.
Nic nie ma. Dobra, teraz Megaboxa otwieram.
Trójeczka nic.
Teraz X5 otwiera Megaboxa.
Trójeczka nic.
Teraz Brawlboxy i Big Boxy z karnetu. No, z karnetu.
No, z tamtego karnetu oczywiście.
No. Dobra, ja otwieram Brawlboxa. Teraz Big Boxa otwiera X5.
Może być coś.
Jest coś chyba. Nie, nie ma.
Aj.
A my się tak cieszyliśmy.
<laughs>
Dobra, otwieram. Jeden.
Jeden, nic.
Teraz megaboxy, bo są lepsze.
No, może na samych megaboxach, bo stać nas, więc możemy sobie po megaboxach.
X5 teraz otwiera. X5. Dobra, teraz ja. Bo mamy dużo gemów. Mamy tyle gemów. Teraz X5.
Opening. Trójeczka nic.
Dobra, teraz będziemy ulepszać.
Pewnie Shelly na Star Power. Dobra.
I brakło jeszcze.
No, El Primo pewnie gdzieś na... Nie wiem. Dobra, na siódmo.
Dobra, teraz kruk.
Kruk, legenda pierwsza.
Pierwsza nasza legenda. To ty chyba trafiłeś ją.
Tak.
X5.
Takie ma kruk skiny.
Biały kruk, Feniks kruk, mecha kruk, złoty mecha kruk, nocny mecha kruk. Nocny mecha kruk. No i tyle. <laughs> Dobra, otwieram megaboxa.
I dobra, Leon musi wylecieć. Aj.
Nie ma nic. Dobra, teraz X5 otwiera.
X5. Trafia za się. Aj. Czemu te big boxy, te megaboxy są?
Dobra, teraz Big Boxa ja otwieram. Jest coś, gadżet.
Jest coś, gadżet.
Aha.
Dobrze.
Dobra, no to teraz.
Megaboxa, czemu nie? Widzowie.
Big Box otwieram.
Okej, otwieram big box.
Nie. Dobra, teraz ja otwieram Megaboxa. Dobra, teraz X5.
Nie ma nic. Musi być czwóreczka.
Spróbujemy ulepszyć El Primo i Kruka.
Jak coś, to w tle może być szczekanie, bo piesek jest koło nas i szczeka, więc przepraszamy, ale pies musi szczeka i tyle.
Dobra, ja otwarłam Megaboxa. Teraz X5.
Nie ma nic.
Oczywiście link na YouTube, link będzie poniżej.
W opisie i przypiętym komentarzu.
No.
Jest coś, jest coś.
Dobra, jest już.
Gadżet.
<laughs> Koniec.
<laughs> Ty trafiasz.
Teraz ty.
Dobra, ja Leona trafiam. Czary, mary, złoszczę się, kto moją chatkę je. Jest coś.
Nie, nie ma.
Jest.
A nie, jest.
Dobra, Leon.
Low, low.
A, no. Uwaga, ty daj.
Dobra, ulepszamy Shelly na Star Power.
Na Star Power.
Także może być Star Power. Teraz ja otwieram Megaboxa. 3. Teraz jest B.
Jest coś. Trójki wreszcie.
Co? B?
Between. Dobra, ja otwieram. Trójki, nie wiadomo. Ej, nie ma.
Dobra, teraz ja.
Oj, to się zacięło. Dobra, odlagowało się. Megabox X5 otwiera.
Trójeczka, nie wiadomo. A i?
Dobra, teraz ja otwieram, a zaraz będą Robloxy do otwierania.
Nie ma nic. Teraz sam
Dobra, Robloxy teraz.
Robloxiki z tamtego karneciku.
Teraz X5.
Jeden.
Otwiera X5.
Jest coś. Wow.
Wow, gadżet.
Z Robloxa? Aha, XD. Otwieramy te 100 skrzyneczek, potem Ola na Big Boxy będzie otwierała. Jest coś. <laughs>
Star Power? Wow.
Przyda się do grania. Jest coś.
Rosa!
Rosa!
Wow!
Wow.
Rzadki zadymiarz.
Zobaczymy. Mamy jeszcze. Dam Oli, jak będzie 50 skrzyneczek, żeby też sobie coś pootwierała.
Brawlboxa.
Żebym nie był takim chamski. Jest coś.
Star Power! O, ostrzał ze śrutówki. Śrutówki? Jak to się nazywa? Otwieramy dalej Brawlboxy. X5 znaczy otwiera.
Jest coś.
O!
Pan P!
Pan P!
Mr.
Pan P!
P!
Pan P.
Pan P! Ej!
Dobra. <laughs> Magnetyczny.
Teraz musi coś. Jest coś.
Jest coś. Kiełek!
Kiełek!
Kiełek z Brawlboxa?
Aha, XD.
Dwa mitycznych mamy. Dwóch mitycznych.
No, mityków mamy dość chyba dużo. O!
Dobra, myślałam, że się nie nagrywa.
Gadżet do kruka trafiłem.
Dobra, ja otwieram Big Boxa.
Okej.
Jest coś. Dobra. Dobra, teraz ja Brawlboxy. O, Star Power.
Wow.
Plaster.
Dobra, Ola otwiera.
Potem X5 otwiera 10 Big Boxów. 6 Big Boxów, bo zostało tyle. Myślałam, że się zlagowało. Jest coś. Sandy!
Sandy! Sandy!
Druga legenda? Wow.
O, ulala.
Wow, Robloxy same otwiera. Dobra, otwórz.
Już, już, już. Big boxy.
Otwórz, ja miałam.
Jest coś.
Search!
Szar!
Chromatyczny!
Co tu się rabia? Dobra, musi być trójka. Dwójka.
Dobra, spróbujmy teraz ulepszyć.
Czekaj. Czekaj.
A dobra, otworzę jeszcze dwa. Dwa big boxy.
I to.
Dobra. I sześć big boxów jeszcze.
Dobra.
Dobra, jeszcze 4, 3, 2 i ostatni.
Zobaczymy, czy coś
Z Robloxa będzie coś? Nie, dobra.
jest.
Dobra, teraz ulepszajmy.
Dobra. Pewnie Bi będzie już na start, a nie, nie będzie. Myślę, że na gadżet będzie. A ty?
Nie, jest na szóstą moc.
Mhm. Dobra.
Na trzecią mocą P. Na czwartą kiełek.
I kruk na Star Power.
I kruk na Star Power. Sandy na drugą moc i Surge
No. Na trzecią. Na czwartą.
na czwartą. Dobra, teraz megaboxy otwieramy same. Tylko same megaboxy.
Zostawcie łapeczkę w górę i subika.
X5 otwiera teraz.
Jest coś.
Tak?
Jest, jest coś.
Nie. Jest coś! Wow!
Dobra, Leon.
Dobra, więc my się żegnamy. Dajcie suba na kanale Ola22 i X5 YT.
Zapraszam serdecznie.
I papa, do następnego odcinka.
Pa!